Cześć, dzień dobry, buongiorno, witam Was wraz z moimi pięknymi goździkami za 19,99 w Dino. Kupiłam sobie właśnie taki piękny, nie żeby była to inspiracja, ale chciałam trochę odrobinę koloru w tą beznadziejną, zimną pogodę. Nieważne, zaczynamy nowego vloga. Szybka zmiana kadru i oczywiście, że zoom na szczegół. Słuchajcie, ostatnio właśnie byłam u mojej kumpeli Ani we Wrocławiu i dostałam zaległy prezent urodzinowy, piękny naszyjnik z kamieni, które pięknie podkreślają moją tęczówkę zmieniającą się jak właśnie pory roku, moi drodzy. Kiedyś miałam bardziej brązowe oczy, teraz mam bardziej piwne, nieważne, nieistotne. Pięknie się prezentuje, no już zawdziałam sweter i zaraz biorę się za gotowanie, ale będę musiała się rozebrać, że tak powiem, bo strasznie czarne takie włókna wychodzą z tego swetra, no i nie chcę, wiecie, dodatków robić do pulpetów. Dzisiaj będą pulpeciki z dorsza gotowane na parze. Postanowiłam dzisiaj coś takiego innego. My bardzo lubimy pulpety, ale w odsłonie rybnej jeszcze nie było, więc zaczynamy, bo mam za godzinę, mam jeszcze godzinę czasu, żeby odebrać Oliwiera, więc muszę się szybko streszczać. Dzisiaj byłam również, słuchajcie, u dentysty, właśnie na przeglądzie, bo tak jak Wam wspominałam, właśnie zaczynam od różnych specjalistów, żeby zobaczyć, czy wszystko oczywiście u mnie ok. No, standardowo miałam tam kamień do ściągnięcia. No i właśnie dzisiaj tak porozmawiałam z tą panią stomatolog. No i przez to, że mi ósemki już wszystkie wyszły, ja ogólnie, też taka ciekawostka, pod koniec podstawówki, początek gimnazjum miałam aparat ściągany, taki właśnie, dodam trochę więcej tej marchewki i Oliwierowi odłożę do miseczki, bo bardzo lubi. Za dużo, trochę nakroiłam. No i właśnie pyta się mnie, czy miałam aparat i w ogóle mówię, że tak, ale niestety na dole tak rozepchały mi się te zęby, że w ogóle nie mam miejsca, że tak powiem. I jak ona mi dzisiaj czyściła, to bardzo ostrożnie i później właśnie chciała mi nitką też przeczyścić, no to mówi, że jest problem nawet z nitką, że jest tak ciasno. Ja mam też ogólnie taki problem z częstym zaciskaniem szczęki, ale staram się w ciągu dnia, wiecie, czy podczas odkurzania, czy właśnie krojenia, nie zaciskać tej szczęki. No jak mówię, to nie zaciskam, ale dość często właśnie zazwyczaj mój kuzyn mi zwraca uwagę, że widzę, że jestem zestresowana, przez to, że mam dość wyraźnie już zaznaczone tutaj, wiecie, kości. I widać, jak mam zaciśnięte, więc staram się dużo teraz ćwiczeń robić, nawet podczas jazdy, wiecie, robię sobie taką rybę wydmuszkę i tutaj mi się wszystko luzuje, żeby nie miała szczękościsku. No i ogólnie będę teraz szukała ortodonty, żeby skonsultować to. Ja tak i tak mówię, 10 lat temu chyba chciałam sobie aparat na dole założyć, ale wtedy to nie był dobry czas. No teraz mam wszystkie ósemki, wszystkie mi już wyszły, więc mogę coś z tym zrobić, więc zobaczymy, jak dalej to będzie wyglądać. I ja oczywiście zamiast brać się do roboty, bo mam ograniczony czas, to ja będę stała i gadała. Nieważne, marchewka już jest w Thermomixie. Teraz czas na rozdrobnienie tej marchewki, tak? Tak. I lecimy dalej. Przekładamy, odstawiamy i ogólnie bardzo chciałabym podziękować oczywiście w imieniu taty za wszystkie wiadomości, powrotu do zdrowia. No, siedzi już w domu, odpoczywa, wiadomo, uczy się życia z tym ustrojstwem, jak to mówi. No, ale mówię, ma się całkiem, całkiem dobrze. Moi drodzy, taki mały update. Dobra, przekładamy marcheweczkę do innego pojemnika, szklanego, plastikowego, obojętnie jak to lubi. Teraz czas na cebulę. No i z takich jeszcze śmiesznych sytuacji, wczoraj oglądaliśmy z Lubkiem Rolnika, nową edycję. Oczywiście pierwszy ten odcinek już jest dość mocny, taki, wiecie, właśnie w listy pisane przez sztuczną inteligencję i w ogóle, więc to jest hit. No ale mówię, no takie mamy czasy, więc ciężko będzie to wszystko zweryfikować. Ogólnie kandydaci, każdy jest inny. No ciekawa jestem, jak to się potoczy wszystko. Oczywiście kandydatce Basi bardzo mega propsuję, no bo z racji tego, że jest kobietą i też widać, że taka pozytywna energia emanuje od niej. Dobra, teraz wracamy do gotowania, czas na czosnek. Szybko, szybko. No jestem ciekawa właśnie, jak dzisiaj Oliwier. Wiecie, przy poniedziałku, no i zawsze boję się tego poniedziałku. Przychodzi poniedziałek i zastanawiam się, ciekawe jaki humor będzie miał Oliwier, czy będzie chciał, czy nie będzie chciał, ale dzisiaj usłyszał, idziemy dzisiaj do dzieci, on tak! Już był gotowy do wyjścia. No i dzisiaj faktycznie ubrał kapcie i pobiegł do klasy. No jestem mega z niego dumna, bardzo, bardzo. Tym bardziej, że w sobotę byliśmy na treningu, no i miałam okazję porozmawiać z innymi rodzicami, z którymi się już znamy od jakiegoś czasu. No i Oliwier jest najmłodszy, no a już chłopaki są, jego koledzy są już w tym przedszkolu, więc no i właśnie rodzice mówili, że, no, że jest problem z odstawieniem rano, bo jest płacz, to wszystko, pomimo tego, że chłopacy są, wiecie, no bardziej już rozumni i świadomi sytuacji, ale no w tych przedszkolach no, jest bardzo duże obłożenie. Jak jest załóżmy 25 osób właśnie w grupie albo 30, to a są na przykład, no nie wiem ile tam jest, by nie dopytywałam, ile jest opiekunek, no to jest dość ciężko, żeby każdym tak zająć się indywidualnie. Ale mam dzisiaj dzień Kataryny znowu, nieważne. Rozdrabniamy to i lecimy dalej. Zgarniamy wszystkie składniki. Tak, sweter sobie zdjęłam, ale żeby włosy związać, to już nie. Dobra, nieważne, nie ma czasu.
I dodajemy masło. Słuchajcie, 20 gram masła. Oczywiście mam, tak, mam. Nie wiem, czy to mi starczy. A, tu jeszcze mam masło. Od mojej kochanej sąsiadeczki. Sąsiadka wyjechała i przyniosła nam masło, więc takie sąsiadki to skarb. Polecam każdemu mieć takich sąsiadów. I jeszcze na weekend, propos update'u, no to właśnie Kamil był z Oliwierem na urodzinach u swojego chrześniaka i ugotowałam, słuchajcie, pierwszy raz w życiu, jeżeli mnie obserwujecie na Instagramie, no to widzieliście, jak nie, no to cały czas zachęcam Was do tego. Pierwszy raz w życiu robiłam rosół z pieczonych warzyw. Powiem Wam, że sztos. I zrobiłam taki właśnie wege, bez mięsa, bo często też tak robię i wyszedł naprawdę inny w smaku, ciemniejszy, bardziej taki głęboki, mega polecam. A że wstałam dość wcześniej, bo mieliśmy trening na 9:00, no ale mój syn oczywiście już od 6:10 czy 6:15 przynosił zabawki, żeby się z nim pobawić, więc była dość szybka pobudka, 20 minut w piekarniku, te warzywa polane oliwą, wiecie, ta cebula przekrojona na pół w skorupce. Tam był czosnek, mówię, marchewka, pietruszka, seler i wyszło sikalafon, a na drugie zrobiłam chłopakom pierwszy raz placki, nie z cukinii, tylko placki z dyni i z kurczakiem. I też nie smażyłam, tylko wsadziłam właśnie na dwie blaszki do piekarnika i powiem Wam, że wyszły takie o.
Sì, Calafò.
Oliwier był zachwycony, Kamil też. No i też zdrowo, pożywnie i w ogóle. Finalną część naszej rezerwacji wakacji, więc w październiku wylatujemy, moi drodzy. Wylatujemy odpocząć. Dokąd, wszystko się dowiecie w swoim czasie, więc też się już bardzo cieszę, bo ten wrzesień jest taki mega emocjonujący. No, ale mówię, to za niedługo. Mówię, zaraz tutaj dodam marchewkę, później obiorę ziemniaki. Najważniejsze, żeby już pulpety były, wiecie. Bo nie wiem, czy dzisiaj Oliwier zje w przedszkolu, znaczy w żłobku, czy też nie. Ostatnio pani go pochwaliła, że zaczął sam jeść, bo mój wygodny królewicz jest taki, że on siedzi grzecznie i czeka, aż pani go nakarmi. Bo on zazwyczaj no, je, ale w domu w zależności od humoru to też czasami mu przygotowuję, wiecie, kładę mu tutaj z widelcem bądź też z łyżeczką. No i proszę go, żeby sobie tutaj skosztował, spróbował, zjadł. No to on się albo bawi, albo przychodzi z tą łyżką i mama. I ciągnie mnie za rękę, wiecie o co chodzi i czeka, aż go będę karmiła. No więc, no ale chyba większość dzieci tak ma. Nie wiem, nie wiem. No, ale mówię, dzisiaj też się bardzo ucieszyłam. Właśnie zrobił mi ten dzień, że właśnie poszedł. Bo mówię, idziemy do dzieci. On tak, i on już jak słyszy to hasło, zazwyczaj staram się właśnie to zdanie rzucać, jak już jesteśmy ogarnięci, ubrani, bo on już, wiecie, w tym czasie ma swój bidon, swoją kaczuszkę i czeka przy wyjściu. A jak właśnie dzisiaj Kamil to pojechał wcześniej do pracy i zapytał się go i on jeszcze był, wiecie, w piżamie, jeszcze byłam nieubrana, bo piłam sobie kawkę. No i on to powiedział i mówię, aha, no to spoko, mam teraz po prostu ekspres organizację, żeby już wyjeżdżać. No, ale tak to ogólnie wszystko to dobrze u nas, tak. Dobrze u nas. Kamil dalej się trzyma postanowień, robi sobie jakieś tam cheat meale, wiadomo, bo to też trzeba z takim luzem podejść, ale dalej się trzyma. No i zobaczymy, zobaczymy, bo chyba te Wakacje go tak motywują do tego. I standardowo rozładowuje mi się już bateria. Chciałam podłączyć, ale odpala mi się jakiś tryb USB. Nieważne, to po prostu dokończę sama. Ostatnio kupiłam w Biedronce, dobrze mówię, w Biedronce była promocja na takie polędwiczki z Mintaja, słuchajcie, to jest niby porcja wygodna dla dzieci, ale jest spoko, bo już jest, wiecie, bez skóry, bez ości, więc teraz wkrajam to do tej cebuli i marchewki. Pokroję to na jakie kawałki? Obojętnie, bo to pewnie będzie wszystko drobnio siekane to będzie, o, to chciałam powiedzieć. Będzie sieka niezła. Odrobinę bułki tartej, jedno jajco. I teraz się mocno zdziwiłam, jedną łyżkę soku z cytryny świeżo wyciśniętego. Rozumiecie? Dobra, to zaraz to zobaczymy. Ja wiem, że ryba lubi cytrynę. Akurat, no słuchajcie, tej połówki, tylko muszę pestki nabrać, bo wpadły mi w dwie. Dobra, zobaczymy, czy będzie to wyczuwalne w smaku. No i tutaj sól, pieprz, tak? Sól, szczyptę pieprzu i mieszamy. Udało mi się podłączyć aparat. No i teraz czas na warowę. Musimy natłuścić jedną i drugą część. No i mokrymi rękoma uformować kuleczki. Wezmę oliwę, natrę papierem. W międzyczasie wzięłam się za przygotowanie sosu pomidorowego. Czosnek z cebulą podsmaża się właśnie tutaj na masełku. Zaraz dam pomidory i resztę składników. No i tym oto sposobem już w pół do, więc zostawię to do dalszej kontynuacji. Zaraz pakuję się, bo nie wiem, jak dzisiaj sytuacja właśnie u nas w Jeleniej Górze. Ostatnio jakiś jest problem mega ze sygnalizacjami. Ostatnio były 4 albo 3 skrzyżowania objęte awarią i do Polubka jechaliśmy z Oliwierem prawie 25 minut. Więc jak na Jelenią Górę to jest naprawdę porównywalne z korkami we Wrocławiu. Z racji tego, że właśnie wróciłam z Biedronki, odebrałam już Oliwiera i byłam w Biedronce, więc zrobimy sobie taki haul zakupowy prosto z siaty. Była promka na drugi produkt minus 50%, a że ostatnio robiłam porządek w naszych szufladach, bardzo dużo pojemników mieliśmy albo same na, wiecie, denka, albo same pokrywki, albo sam pojemnik, o to chciałam powiedzieć. No i wzięłam, tu w środku są dwa, tak, dwa takie większe i takie mniejsze, więc spoko, to nam się na pewno przyda. Była promocja na suszone pomidory, słuchajcie, wyobraźcie sobie. Przy zakupie 5, a że my cały czas jemy, nawet Lubek się nauczył, tylko jedna, Oluś, tylko jedno opakowanie Przy kasie samoobsługowej tak rzuciłam. Tu się delikatnie rozszczeliło, ale nie wysypało się zbyt dużo, więc suszone pomidory z czosnkiem i bazylią. Wiadomo, musi być. Serki standardowo, te takie, wiecie, ala góralskie, ala oscypki. Zobaczyłam tego croissanta pistacjowego i zaraz sobie zrobię kawkę i zjem, no bo wygląda no zacnie, zacnie. A ja teraz bardzo mało jem słodyczy, bo nie mam takiego, tylko dzisiaj właśnie tak wyjątkowo, może przez tą pogodę, nie wiem, po prostu brakuje mi cukru, więc ten wziął ser królewski z większą ilością białka, chociaż ten mój mąż, to ja nie wiem, czy on w końcu jest na tej diecie, czy nie. Wiecie, jak to jest z tymi facetami. Wzięłam dwa dania, bo były w promce, no jeden zdążył już Lubek. Oliwier już zdążył zjeść podczas zakupów. No i mamy tutaj jeszcze banany, oczywiście, no i bułeczki pełnoziarniste. Przy zakupie 5 była promka. Wezmę, bo Oliwier bardzo lubi bułki. W sumie ja też zapomniałam awokado kupić. Mam taką właśnie ochotę na bułkę, wiecie, takiego ala bajgla, ale takiego handmade'a. O, może tak. No nieważne, nieważne, nieważne. Więc zaraz zrobię sobie kawkę. No i jeszcze słuchajcie, co do mojego holu zakupowego, to zaraz właśnie Wam pokażę, co jeszcze zakupiłam. Ok, ostatnio byłam też u mojej koleżanki, która tutaj pracuje właśnie w Jeleniogórskim butiku, no i poszłam do niej. No i widziałam taką witrynę już od jakiegoś czasu, że bezpłatne badanie wzroku. Mówię, dobra, mam półtorej godziny, pójdę, zapytam, wiecie, czy trzeba wcześniej się jakoś zapisywać, czy na czym w ogóle ta cała promocja działa. No i pan mi uprzejmie poinformował, że bezpłatne badanie wzroku jest wtedy, kiedy przy badaniu wyjdzie, że coś jest nie tak, no to przy zakupie u nich szkieł i oprawek. Ja mówię, dobra, no tak coś mi wyjdzie, to okej, a na pewno Wam już kiedyś mówiłam, że mam problem już z jazdą po zmroku, to chciałam powiedzieć. No i też zauważyłam, że przy dłuższej pracy przy tablecie czy przy telefonie oczy mi się też męczą, no ale wiadomo, no dobra, no to jak już jestem, to możemy się zbadać, mam czas, to wszystko. No i wyszło mi 0,25 na jedno i drugie, ale plus cylindry po minus 25, 0,25, minus 0,25. Nie wiem, wiecie o co chodzi. No i poprosiłam o te szkła i zaczęłam widzieć tak wyraźnie, wiecie, tak podkręciła mi się ostrość. No i słuchajcie, proszę bardzo, tak się prezentują moje okulary. Chciałam, żeby te obramówki były dość takie delikatne, że nawet jak właśnie dziś, tak jak dzisiaj, będę miała delikatny makijaż, czy będę bez makijażu, żeby nie przytłaczały, nie przygniatały, może tak, mojej twarzuni. Dzisiaj mam takie złote kolczyki, ale tutaj właśnie są takie obramówki lekko brązowe, tutaj lekko złote i taki element dekoracyjny. Zastanawiałam się między złotem a czarnym, albo właśnie brąz i złoto i wzięłam, postawiłam na taki. Więc bałam się, że będę miała, wiecie, zawroty głowy, albo będzie mi niedobrze, bo różne, bo ta pani, która też tam pracuje, właśnie tak mnie uprzedziła, albo że będzie mi się tak, wiecie, podłoga rozjeżdżała, ale nie, nic takiego nie mam. Więc bardzo się cieszę.
Tą sprawę już mam załatwioną, więc jak widzicie, wrzesień pełen zmian u nas. Zaraz mi się jeszcze bateria rozładuje, więc może trochę podładuję kamerę i popowiadam Wam coś więcej, chociaż nie wiem, co mogę więcej opowiedzieć, pomimo tego, że właśnie... Alo? No nieważne. Także robię sobie kawkę, zjem croissanta i zaraz zobaczymy, jak bardzo jest nadziany. Nagadałam się całe 150. Dobrze, teraz mam sokoli wzrok i zobaczyłam, że mikrofon mam wyłączony. Mówiłam, że dość sporo tego jest i jestem zadowolona, że kiedyś kupiłam w Biedronce pączki, które były wielkim rozczarowaniem. O. Oluś, dzisiaj poziom energii 150. Tak? Zmiana kadru, słuchajcie. Z racji tego, że słońce wyszło, postanowiłam przymierzyć sukienkę, którą pożyczyłam od mojej sąsiadki. W październiku wybieramy się na imprezę i właśnie już się powoli zaczynam szykować, żebym miała to ogarnięte. Jest bardzo piękna i takiego koloru w swojej garderobie nie mam. Tu się coś dzieje, widzicie, tutaj kawałek jest właśnie odsłoniętego brzucha, tutaj jakaś falbanka, tutaj ramionczko, bardzo pięknie podkreśla biust. Z tyłu prezentuje się tak. Więc nie wiem, jeszcze na pewno nakręcę sobie włosy, bo raczej do fryzjera nie będę szła, ale zobaczę. No i jest taka, długością jest za kostkę, tak? Tak, za kostkę. Więc bardzo pięknie się prezentuje. No i widzicie, jeżeli macie w swoim gronie znajomych, bądź też w rodzinie właśnie, wiecie, od kogo pożyczyć sukienki. Na jedną okazję moim zdaniem nie trzeba kupować. No chyba że na Vinted, bo jestem fanką Vinted, ja już nawet też szukałam po chorwackiej, właśnie na chorwackim, już się włączę, na chorwackim. Ja szukałam na chorwackim Vinted, znalazłam parę kiecek, no ale wiadomo, nie ma to jak u sąsiadki pożyczyć. No i chyba pójdę w tej, tak mi się zdaje. Zobaczę. Raczej mi się nic nie zmieni do października. Chciałam iść w czerwonej, ale nie zawsze muszę mieć czerwoną kreację, prawda? Więc tak. Albo znajdę jeszcze jedną, bo kupiłam sobie taką sukienkę na komunię, właśnie do mojej przyjaciółki córki, albo tak zimno, że ubrałam jednak czerwone spodnie i jest tamta z Mohito. Zaraz zobaczę, może znajdę, to od razu zrobimy przymierzanie. Znalazłam drugą sukienkę, no i druga sukienka to jest właśnie z Mohito. Bardzo ładna, widzicie, taką nawet marynarkę można jakąś założyć. Jest taka za kolano, nawet przed kolano, dobra, przed kolano. No i tak właśnie się prezentuje. To taka jest beżowa podszewka, no i tak właśnie to wygląda. Nieważne, jeszcze trochę czasu jest. 13 razy mogę jeszcze zdanie zmienić, ale raczej chyba w tamtej pójdę. Jak mam okazję pożyczyć sukienkę, no to można się wystroić. A co, jak impreza, to impreza.
Słuchajcie, dzisiaj jest wielki dzień, gdzie nadszedł czas na czerwonego pomidora. Proszę bardzo. Nie no, to trzeba uwiecznić. Widzicie? Drugi jest dalej zielony. Oluś, zrywamy pomidorka? Zrywamy? No to chodź, pomożesz mamie. <laughs> No chodź, pomożesz mamie zerwać pomidorka. Nie? Chodź, zerwiemy. Zerwiemy? Dobrze. Uwaga. O, pokaż ładnie, jaki pomidorek jest. Pokaż, jakiego pomidorka masz. Pokaż. Pokaż. Ty, ale co? Pokaż, jemu coś dolega? Oh no! Dlaczego? Nie, no rozczarowanie na maksa. No tu był piękny, ale tutaj coś poszło nie tak. Ja nie mogę. Mam nadzieję, że mam głos włączony. Mam. O no! No to nic, no wiadomo, że nie wyrzucimy go. Ale co tu poszło nie tak? Co on się spalił? Czy o co chodzi? Zaraz zadzwonię do taty, zapytam. Jak już jesteśmy w temacie, słuchajcie, nawilżacz powietrza, który w zeszłym roku chyba dostaliśmy. No już czas jest go odpalić, ponieważ Oliwier ma strasznie sucho w nosie i już, no już słyszę, że ma problem z oddychaniem. Ciocia moja teraz pracuje w Niemczech i słuchajcie, kupiła coś takiego właśnie tam i to jest taki bardzo pięknie pachnący eukaliptus, który nie dusi, ale czuć w całym mieszkaniu, więc spoko, bo no jeszcze nie trzeba, wiecie, inhalacji, no ale niech już mieszkanie się nawilża, to powietrze być może młodemu trochę to pomoże. Więc dobra, teraz telefon do Padre i zaraz zobaczymy, co on powie. Ja jestem ciekawa jego reakcji. Hello.
Ale masz
No,
patrzały.
fajne, nie? <laughs> No przynajmniej dobrze widzę. Ty, wiesz co, zmarszczyłam się jak 150. Zerwałam pomidora, nie?
No.
No i wygląda wszystko fajnie. Ty, ale patrz, co tu się jemu stało.
Bo nie pryskany był.
Ty, ale coś go zeżarło?
Wyrzuć go.
Czy go...
Rak go zeżarł. Choroba.
Serio?
Tak.
Ale poszłam z Oliwierem specjalnie zerwać pomidora.
Rak go zżarł. I był pryskany. Moi tak nie mają, bo moje są pryskane.
Łezka wokół. No właśnie. No i co zrobię? Nic nie zrobię. Zaraz zobaczę, czy ten zielony jest, czy też jest zarażony, czy nie, bo jak jest, no to nie ma nawet co czekać na niego.
Mamy, moi drodzy, w końcu wyszłam z domu. Postanowiłam nagrać moje wyjście, tylko że również chciałam się skupić na tym, żeby moja ocena była obiektywna, obiektywna, nie subiektywna. Nieważne. No to poszłam sobie dzisiaj właśnie na śniadanko. Słuchajcie, właśnie do restauracji pani Magdy Gessler. Kiedyś w którymś we vlogu mówiłam Wam, że miałyśmy okazję właśnie z moją koleżanką Angelą spróbować degustacji, która była u nas tutaj na rynku. No i poszłam sobie na śniadanko, bo akurat nieopodal miałam coś do załatwienia. I słuchajcie, przepyszne było jedzenie, obsługa przecudowna, przesympatyczna pani, w ogóle doradziła, zapytała się, na co mam ochotę. W ogóle jak wchodzicie, wiecie, to jest taki mały, kameralny lokal, ale właśnie, że to na ladzie głównej macie. Możecie zobaczyć, jak dane danie wygląda. Od razu macie napisane ceny, więc tak na Jelenią Górę moim zdaniem ceny są normalne, nie są wygórowane, nie są przesadzone, tylko takie właśnie dla wszystkich. I zamówiłam sobie zupę krem ze szparagów, bo pani miała i ja mówię, o, zjadłabym, bo dawno nie jadłam. I na ciepło, była przepięknie podana, naprawdę była super doprawiona, nie mam się do czego przyczepić. Ja mimo, że też nie jestem wybredna, ale wiecie, ja już mam swoje smaki, przez to, że gotuję cały czas w Thermomixie i już wyrobiony taki, no kubki smakowe, o tak Wam to określę, no to wiecie, myślałam, że będę musiała dosolić albo dopieprzyć, ale nie, wszystko było naprawdę super. No i czekam na tą swoją szakszukę wegetarianę. Oczywiście przestraszyłam się przez chwilę, bo zobaczyłam na szakszuce, że jest jajko i myślałam, że jest, wiecie, surowe, ale nie, bo to trzeba było wymieszać i w ogóle, no ja lubię takie dość mocno ścięte, ale wymieszałam to wszystko i Jezu, jakie to było dobre. Naprawdę, te koktajlowe pomidorki, odrobinę słodyczy, powiem Wam, z cukinią, z papryką, z cebulką, z czosnkiem, przezajebiste. Naprawdę moim skromnym zdaniem. Naprawdę moim skromnym zdaniem. I postanowiłam właśnie nagrać taką prostą polecajkę, bez żadnego, bo wiecie, powychodziły te artykuły, o, że nieudana rewolucja, pani Magdy Gessler, że to, że tamto. Pomimo tego, że jeszcze ten odcinek raczej nie został jeszcze wypuszczony, bo no chyba są od września, nie wiem, jeżeli wiecie, jeżeli jesteście na bieżąco, dajcie znać mi w komentarzu koniecznie, kiedy są odcinki nowej edycji właśnie Kuchennych Rewolucji. I chciałam chwilę z tą panią pogadać, ale jakiś pan wszedł i mówię, a dobra, to nie ma takiej przestrzeni, żeby sobie, wiecie, tak poplotkować, pogadać, jak to było z tą telewizją i w ogóle. Ale faktycznie w karcie nie widziałam, bo tam dostałam kartę śniadaniową, żeby było coś takiego, pani Magda Gessler poleca, więc chyba po każdej nieudanej to rewolucji, tak mi się zdaje, że nie ma czegoś takiego, że dania pani Magdy Gessler, nieważne, ale jeszcze jak wychodziłam i płaciłam, ogólnie za 4 dania zapłaciłam 109 zł, czy 112, jakoś tak, gdzie była właśnie szakszuka, zupa krem. Wzięłam, słuchajcie, knedle, idzie teraz wycieczka. Ciekawa jestem, czy ktoś zauważy albo zagada do mnie, a ja zbieranie śmieci dzisiaj jest. Bardzo fajna inicjatywa.
Zbieranie śmieci to jest nie. Dlaczego? Nie, tak, bo dzieci mają czarne worki. Myślałam, że takie mają, no nieważne, nieważne co myślałam. Tysiąc myśli naraz. No i pani się mnie pyta, a nie chciała pani spróbować naszych knedli ze śliwkami, bo dopiero co wyciągnęłam z garaja. Pani kochana, pewnie, że wezmę, bo moje knedle, moją mistrzynią w robieniu knedle jest moja ciocia Asia, słuchajcie, więc tutaj mamy knedle ze śliwkami. I oczywiście śmietankę jeszcze dałam jej osobno, bo ja mówię, nie wiem, czy pani lubi polane, czy nie, dałam pani osobno, więc super. No i mówię, i tutaj zaraz Wam pokażę. Czekajcie, żebym ja to później pozbierała z garnizonu, nie? O, proszę bardzo, taki makaron ze szparagami, mega to apetycznie wygląda i tam właśnie na tej ladzie macie dania już gotowe, które możecie wziąć i faktycznie taka pani przemówi, a ja idę do fryzjera, to zjem sobie sałatkę i zupkę. Także ekstra. No i bułeczki są też zrobione, więc moim zdaniem pierwszy raz w ogóle w życiu byłam w tym lokalu. Ja ogólnie bardzo dużo jeszcze lokali w Jeleniej Górze nie znam, ale to jest przez to, że rzadko wychodzimy po prostu na miasto. Jest dzisiaj przecudowna pogoda, 22 stopnie, w ogóle widać chyba po moim ubiorze, nie? Słuchajcie, stylowa. Zaraz Wam pokażę moją stylówę, tylko czekajcie. I garnizon chciałam Wam pokazać jeszcze. Chciałam w ogóle, żeby kadr był w tę stronę, no ale nieważne. Więc szybka stylowa dla Was i... O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Adidaski, podarte spodnie, bluzka na ramionczko. Oczywiście bluzka jest z wymiany, na której ostatnio byłam i w październiku będzie druga edycja. Także już się cieszę i już nie mogę doczekać, także tyle dla mnie. Myślałam, że ten vlog będzie taki nudny, ale trochę urozmaicenia. Wpadłam dzisiaj na genialny pomysł, jak się ogarnęłam, że a zjadłabym dobre śniadanie, a czemu muszę w domu, a czemu? A pójdę zobaczyć. No i nie zawiodłam się. Także jak będziecie w Jeleniej Górze na obiad czy na śniadanie, polecam Wam. To jest kameralny, ale naprawdę mega smaczny. Szczera moja polecajka.